Jeden z naszych projektów, Opel Kapitan dwudrzwiowy, dwudrzwiowa limuzyna. No, skończyliśmy praktycznie, można powiedzieć, zbierać do niego części. Mamy te błotniki razem z kloszami Bossa, Boscha sześciokątne. No i tu będzie zabawa. Zastanawiamy się tylko, czy zrobić go na wersję cywilną, czy może jako taki pojazd oficerski Wehrmachtu. W jakimś fajnym kamuflażu, czy, czy w czymś. Możecie w komentarzach pisać albo dawać propozycje, będzie to bardzo ciekawe. A obok Opel Blitz w oryginalnym stanie. O, możemy zajrzeć w sumie, co tu się dzieje przez te wszystkie lata. Tu się dobrze dzieje. Z nim z kolei chcemy zrobić tylko mechanikę i zostawić go z taką fajną patynką. Tu misio pilnuje kapitana.